Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj sprawdzamy najnowszą gazetkę Biedronka od dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego z serii Hity i Inspiracje. Skupimy się głównie na produktach do ogrodu oraz na propozycjach prezentów z okazji ósmego marca. Powoli zbliża się wiosna, dlatego w ofercie pojawiają się pierwsze akcesoria ogrodowe. Znajdziemy donice w różnych rozmiarach, zarówno plastikowe, jak i ceramiczne. To idealny moment, aby przesadzić rośliny domowe lub przygotować balkon na cieplejsze dni. W gazetce widzimy również ziemię uniwersalną, nawozy oraz podstawowe narzędzia ogrodowe – łopatki, grabki, sekatory. Dla osób, które planują pierwsze nasadzenia, to świetna okazja, aby skompletować zestaw w dobrej cenie. Pojawiają się także dekoracyjne osłonki na kwiaty oraz wiosenne ozdoby do domu. Jasne kolory, motywy kwiatowe i pastelowe dodatki pozwalają odświeżyć wnętrze po zimie. Nie brakuje również propozycji na ósmego marca. W ofercie znajdziemy świece zapachowe, kubki, zestawy filiżanek, tekstylia domowe oraz drobne upominki, które sprawdzą się jako symboliczny prezent na Dzień Kobiet. Jeśli szukacie niedrogiego, ale estetycznego prezentu, warto zwrócić uwagę na zestawy kosmetyczne lub dekoracyjne pudełka prezentowe. Podsumowując, gazetka od dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego to połączenie wiosennych inspiracji ogrodowych oraz pomysłów na prezenty z okazji ósmego marca. To dobry moment, aby zaplanować pierwsze zakupy sezonowe i znaleźć coś wyjątkowego w atrakcyjnej cenie.
Wstałem rano, słońce świeci, kawę sobie piję. Patrzę w nową gazetkę, dla niej tylko żyję.
Tu kiełbasa, tam owoce, ceny jak z bajeczki. Szybko biorę buty, lecę do Biedreczki. Sąsiad pyta, gdzie tak gnasz? A ja mu na to! Tam jest taniej o połowę! Chodź ze mną, kamracie! O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje. Schabik świeży, polska szynka, wszystko za Grosiki. W moim koszu już lądują pyszne smakołyki.
Pani w kasie się uśmiecha, kartę stałą mamy. Oczywiście, że ją mam, na to tylko czekam.
Punkty lecą, cena spada, radość niesłychana.
Taka spora oszczędność już od samego rana.
O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje. Jeszcze dżemik, jeszcze kawa. Hej, hej, hej! Ale tanio! Do widzenia! Hej, hej, hej!
Nie potrzebuję pereł, nie chcę diamentów. Wolę te chwile pełne tanich segmentów. Wchodzę do sklepu jak na wielki bal. Widzę te ceny i nic nie jest żal. Płyn do naczyń, proszek, miękki ręczniczek. Wszystko w promocji, czysty zachwycik. Moja torba pęka, ale ja się śmieję, bo w tym sklepie dzisiaj cudownie się dzieje. To jest ten moment, to jest ta chwila. Każda obniżka życie mi umila. Biorę i biorę, bo tanio dziś dają. Wszyscy sąsiedzi mi już zazdroszczą. Czysta podłoga i tania kiełbaska. Zniżka w markecie, to nieba jest łaska. Mąż mi mówi: kochanie, po co nam to wszystko? A ja mu na to: zniżka była blisko. Czekolada, wino i świeże bułeczki. Wypełniłam dzisiaj wszystkie półeczki. Kiedy widzę rabat, krew mi szybciej płynie. Najlepsze okazje w naszej gminie. To jest ten moment, to jest ta Każda obniżka życie mi umila. Biorę i biorę, bo tanio dziś dają. Wszyscy sąsiedzi mi już zazdroszczą. Czysta podłoga i tania kiełbaska. Zniżka w markecie, to nieba jest łaska. Zostało mi na kwiatek i na lakier do włosów.
Okazja! Prawdziwa okazja!
Wstałem rano, słońce świeci, kawę sobie piję. Patrzę w nową gazetkę, dla niej tylko żyję.
Tu kiełbasa, tam owoce, ceny jak z bajeczki. Szybko biorę buty, lecę do Biedreczki. Sąsiad pyta, gdzie tak gnasz? A ja mu na to, tam jest taniej o połowę. Chodź ze mną, kamracie! O, promocja, wielka okazja. Gazetka w ręku, to moja fantazja. Dwa w cenie jednego, masło i serek. Zaraz napełnię cały mój portfelek. Taniej i lepiej, serce się raduje. Polak promocję zawsze upoluje. Schabik świeży, polska szynka, wszystko za grosiki. W moim koszu już lądują pyszne smakołyki.
Pani w kasie się uśmiecha, kartę stałą mamy. Oczywiście, że ją mam, na to tylko czekam.
Punkty lecą, cena spada, radość niesłychana.
Taka spora.